O!
Kurwa, jutro wolna mi się ziewać chce.
Dobrze się wyśpisz. I od rana polecimy.
Jebać ci się chce? No to dzwoń, chłopie!
<laughs>
<laughs>
To akurat nie problem. Dzwonisz, masz.
Tak.
Okej, kto gdzie?
Ja lecę dół. I'm going down.
Góra.
Grenowa, you go mid. Polecisz na środek? What? Okay. Bye bye.
Okej, mam kartę, I have card.
Nikogo tu nie ma. Jesteśmy sami.
Ej, chłopie, luks. Nie mam broni. No kurwa mać. Może być. Na środku ktoś jest?
Nikogo nie ma. A z naszych nie wiem.
A.
Ktoś szuka karty?
Z naszych, no.
Halo, halo, jesteście tam?
Ja jestem na górze.
Dobra, mam ze środka.
Dobra, idę otwierać.
Jak kurwa wylądowałem.
6, 9, 7, 3, 4, 8. Ktoś przyleciał?
No właśnie, szukam go.
O. A już jesteś w pokoju?
Tak, tak.
Gdzie wyjść? A jak to się stało, że my sklep mieliśmy do końca, tam nie umarłem? Ani razu, kurwa?
Nie wiem. Nie, nie umarłeś chyba. Nie. Reanimowałeś się chyba raz, ja cię podniosłem raz.
Ktoś jest blisko.
A, zrzut tu mamy, dobra. Panowie, co wziąć? Kilo, kurwa, czy ten?
Ja mam kilo.
Nie, ja se fara se wezmę, bo ten far mi idzie. Dobra, drugi zrzucik, nie?
Dobra, drugi zrzut. Pewnie.
Tak.
Łukasz, selfa nie podniosłeś?
Nie?
Kupiłeś?
Tak. Ty też nie godaj.
Nie, kupiłem z BSP2.
A ten gościu to ja gra?
No jak nie gra? Gra chyba.
Czemu nie wziął selfa? Bo nic nie wziął.
No jak nikt nie wie.
No chyba wziął.
Serio. Nie wziął, to zostało.
Gdzie oni są? Na górze.
Ten specjalista też?
Tak.
Nie.
Grenowa jesteś? Hej, jesteś, bo nie słychać cię.
Grenowa, jesteś? Na górze, na górze, koło rolki.
You know, take specialist. Specjalisty nie wziąłeś. Ucieka przede mną, kurwa. A tu leci w powietrzu. Drugi wchodzi.
Ja pierdolę.
No to oni się... Kurwa, idę w prawo, to oni z lewej przychodzą. Okej, co my tu mamy?
Znasz coś, znasz coś, jedziemy z nimi.
M. Grenowa, jesteś tam?
Okej.
Bo cię nie słychać w ogóle. Bo ci się mikrofon wyłączył. Kurwa, ale nie trafiałem.
O, u góry ktoś jest. Jeszcze jeden tam u góry jest.
Ja mam tu kogoś w środku.
On ucieka jebany. Dlaczego ty uciekasz od nas, przyjacielu? Nie uciekaj. Gdzie on jest?
W środku.
Nie wiem właśnie, kurwa, patrzę przez lunetę, ale nigdzie go nie ma.
W środku, w środku. Słyszę go, jak biegnie. Dobra.
No to następny.
O, jak szybko.
<laughs>
Dwóch nawet tam jest. Dobra, ja idę na cel.
Antek chce dołączyć.
Ale wbieg prosto. Spodziewałem się, że będzie dalej trochę.
Antek chce dołączyć.
No ale gramy już.
No, widzieliśmy.
Dogramy to i ja kończę. To już nie będę kończył. Bo ja mam zaraz jedzenie. To akurat wam się dwa miejsca zwolnię. Bo jeszcze Haron też nie.
No, akurat.
Lecę, odpalę. W sumie można było wziąć helkę.
No właśnie, no, o widzisz. <laughs> Mówisz masz, stary.
Hehehe.
<laughs> Gościu czyta w myślach.
No słyszę, my graliśmy z nim ostatni ten, ale nie wiem, czemu się nie odzywa teraz. A ktoś jest koło mnie? Dziwna sprawa, bo nie było, jest.
Jeszcze jeden tam z tyłu jest.
To na kontrakt idziemy? O kurwa, jak daleko.
Tak, kurwa.
Helkę mamy.
Zapomniałem o kontrakcie.
Uber.
Alright. Uber! Łukasz, Uber!
Bo tam robią ten. Zlecenie.
Ale na kontrakt, bo mamy minutę tylko. W bunkrze chyba siedzą, bo nie ma ich widać.
No. <laughs> Jakie zjeby. <laughs> Albo ucieka jebany.
Nie, gdzieś tu jest.
Gdzie on, kurwa?
Nie, w bunkrze go nie ma.
Yeah! Ej, słuchajcie, mamy dwie koronki, kurwa, koło... Daleko? O kurwa, tu jest jedna koronka, o.
To lecimy.
Lecimy na koronkę?
Pewnie.
Go, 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 Łukasz! Bombo, kla! Kurwa, zniknęła.
To dawaj, tu jest druga.
Daj, bo tu ludzie, tu... A zajebani.
Wróg w pobliżu. O!
O!
Kto to spadł?
O kurwa!
Kierowca spadł, wyskakujcie.
Kurwa! Więcej ich tam było.
Oj kurwa, ale zjebałem, ja pierdolę. Nic nie trafiałem.
<laughs> Ogień. Rozjebę ich.
Kurwa!
Tam ich więcej było, słuchajcie. To fajnie.
To ekipa.
Kurwi mnie rozjebał.
Gdzie nas wyjebało? O kurwa, jak daleko. Kurwa, no dosłownie nas wyjebało przy Dautan. No chuj, już trzeba na ten zrzut lecieć.
I trzeba będzie po drugi zrzut iść.
Ale im daliśmy prezent, co? Kurwa.
Kurwa, nie chuj szczeli, nie fart straszny. No ale to nie jest, Aras, odzyskamy.
Tak.
Zaraz, zaraz szukam transportu i jedziemy tam z powrotem. Daleko?
Oni, kurwa, tak daleko. Nie. Prawie.
<laughs> Może idzie. Dawać, transportu szukamy i zapierdalamy tam do nich.
Drugi zrzut bierzemy, czy?
Tak. Łukasz, siadasz?
Dobra.
Kurwa. A, selfie sobie kupcie od razu.
O.
O kurwa, dostałem i to zdrowo, ale nie wiem skąd. Gdzie ty dziwko byłaś? Pokaż się.
Leci ktoś.
No. Skąd on tak jebie? A, mam cię, kurwo.
Nie wiem.
Masz przejebane u mnie. Chodź tu, kurwo, no i...
No i kurwa teraz tam robię ci wjazd, no normalnie, nie?
Ta żółta wieża i lecimy na tych?
Na ten wieżowiec tutaj u góry. Normalnie masz wjazd, kolego. O, cała, ale miło.
O kurwa, no.
A, zajebał mnie.
Kurwa, mnie też dojebał. Dobij ich, obici mocno, obici mocno. Drugi jeszcze po prawej.
Kurwa, jednego zajebałem.
Mocno obici byli.
Rozjebani.
Pięknie.
Już oznaczcie mi sklepik.
Na zrzucie jest tam po prawej. Najbliżej.
A, dobra. Kurwa.
Hmm?
Wykupił was?
Dzięki bardzo. Nie tak, Łukasza, nie mam pieniędzy tyle.
A jednego. Dobra, to co, w stronę stadionu powoli, nie?
Okej. Mam kontrakt, odpalę po drodze.
Spoko. Tu gdzieś taki typek biegnął, kurwa. Oj, chyba nawet ich słyszę. No właśnie, tam są te typki, dobra, to tam idziemy, tam są te typki.
O jest. Koronka, koronka.
Wal go, wal go.
Ja mi zajebał.
<laughs> Hello.
Dobra, jednego mam. O kurwa. Podniosłeś speca?
No.
A ja nie, kurwa, gdzie drugi? O kurwa, snajper wali tam z tego dachu wysokiego. Ja pierdolę, zabił mnie frajer. Dwóch tam jest chyba.
Już go ciągnę.
Kurwy jebane. Jeden po prawej, drugi po lewej. Jeden dostał, drugi padł.
Mam go, jednego mam.
Trzeci jest na, kurwa, na kolejnym rogu.
Kto mnie
Tam jeszcze na rogu jeden jest.
z bazuki napierdala?
Pięknie. Mają sklep pod sobą.
No i zajebiście. A jak tam wyskoczyć muszę? A tam jest drabina, nie?
Kurwa, tego to nie mam pojęcia.
O ja pierdolę.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Gotowe.
Ktoś tu jeszcze jest, ktoś tu jeszcze jest. Aaaa! Jeszcze jeden na górze był. Dwóch na górze. Nie mów, że przejebaliśmy to. Łukasz, tam jest chujowo. Jak dasz radę, a nie masz kasy, kurwa. Biegnij tutaj i zaraz na prawo, tam jest drzwi, tam jest kasa moja. I na prawo, na prawo, na prawo. Na prawo! Kurwa, Łukasz, to jest lewo. Tam, o, tam w tych drzwiach.
No nie wiem.
Widzisz, tam gdzie jest specjalista. Halo, nie słychać mnie?
Czekaj, biegnę, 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 biegnę. Wal ich, wal ich, rób wejście.
Słychać mnie w ogóle? Ej, halo.
Słychać cię, słychać cię.
Dobra.
Dawaj, specjalista twój leży tu.
To bierz jak coś. Podniosłeś swojego?
Bierz, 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 ja nie mam, ja nie znalazłem.
A gdzie moja broń? Dobra, jest. Kto leży?
Pod sklepem wybuchło, ale nikogo nie ma. Na dachu! Na dachu, na rogu wali.
Wiem właśnie, kurwa.
Jak tam wejść, kurwa?
Kurwa, jednego położyłem.
Tam jest drabina.
Z dachu nas jebie jebany.
Czekajcie, nalot jebnąłem.
Nie mogę go chuja namierzyć, gdzie on jest, na którym rogu.
Nade mną tu chyba, nade mną już teraz. Dostał z nalotu.
On się tylko mi musi wychylić.
Dobra, idę do góry.
O kurwa.
Ej, kto mnie z bazuki ciśnie, kurwa, cały czas, ty?
Nie wiem, ale ja też dostałem ostro. Mocno dostałem.
A ten z góry ciśnie bazukę.
Nad nami tu stoi w rogu.
No wiem właśnie, się chuj nie chce pokazać, nie? I ciężko tam wyjść. No nie ma jak tam wyjść z tej strony, kurwa.
Tu jest, z tej strony dół. Tu! Idzie! Ja pierdolę!
Ja pierdolę, w miny się wjebałem, dobije mnie. Kurwa.
Jaka kurwa je pana tam pierdolony!
Ktoś jeszcze żyje od nas?
Ja pierdolę, ty! Ja nie wierzę, kurwa, że mnie zabity jest.
Pięknie, kurwa, jeszcze żyjemy.
Chłopaki, nie poddajemy się, nie ma chuja.
I są, jak wyjdziemy stąd, to są na CPN-ie.
Chyba nie mam naboi.
Uwaga, wchodzą. Ja tu tył trzymam. Mam jednego.
Almost. Oj, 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 dowalili mnie. Po dwóch stronach stali.
Ja pierdolę!
Take me up. Aj. Fuck.
Oj, przebali.
Zwycięstwo, ty, he, kurwa. Pięknie.
Jak to było?
<laughs> Nie poddawali się, nie. <laughs>
Ta, zobaczę sobie tego para.
No, spoko jest, w chuj dobry.
Widzę właśnie, że kurwa.
A raz wróć do lobby.
Tak, ja wrócę, bo ja już uciekam. Ja idę jeść.
No, słyszałem.
Także bawcie się dobrze, do zobaczenia jutro.
Spoko, smacznego, hejo, do jutra.
No, do jutra.
Dzięki, hej.
Będziesz rano?
Będę rano, będę rano.
Raz. No dobra.